Reduta Ordona nad Morzem Azowskim. Postępaki z wiadomej gazety zaatakowały po raz kolejny polską szkołę. Tym razem poszło o to, że uczniowie ukraińscy uczący się w Polsce będą przerabiać redutę Ordona Mickiewicza, czyli, jak uważa Salon, arcydzieło ksenofobii, wstecznictwa i nacjonalizmu. Przecież po drugiej stronie mogli być żołnierze z Ukrainy, szydzą. Fakt. Na pewno tam byli. Podobnie jak polscy poborowi z ziem zabranych, gnani, podobnie jak ruscy kriepostni do ataku przy pomocy knutów. Co gorsza, znaleźli się tam również polscy oficerowie, którzy w noc listopadową stanęli po stronie okupanta, jak nie przymierzając dziadkowie dzisiejszych redaktorów wyborczych, rodem z K P P czy Służby Bezpieczeństwa. Czy jednak ukrywanie historycznych prawd wyjdzie jakiemukolwiek narodowi na zdrowie? Podobno w Unii marzą się nowe podręczniki, wedle których Anglicy nigdy nie brali się za łby z Francuzami, a Niemcy żyli pokojowo ze wszystkimi sąsiadami, szerząc dookoła kulturę i dobrobyt. W naszej wspólnej historii z Ukrainą nie cenzurujemy postaci. Bogdan Chmielnicki, skądinąd polski szlachcic, i Jeremi Wiśniowiecki, ruski kniaź, pozostaną w tradycji swoich narodów, choć może zostaną potraktowani bardziej krytycznie. Podobnie będzie z Piłsudskim i Petlurą. Reduta Ordona jednak nie wymaga żadnych zabiegów. Trudno znaleźć w całej naszej literaturze wiersz bardziej odpowiadający współczesnym czasom, bardziej adekwatny do sytuacji, w której garstka obrońców posiadających ledwie sześć armat zmaga się z nawałą despotyzmu. Idealnie pasuje też wizerunek cara. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nastawia? Nie, on siedzi o pięćset mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał: tysiąc matek opłakuje dzieci. Doskonale współgra też reakcja świata na postępki despoty. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, albo telefonuje codziennie. Czyżbyście nie wiedzieli, koledzy z Czerskiej, że polskie powstania były przez cały wiek dziewiętnasty natchnieniem dla zniewolonych narodów? Tak jak Mazurek Dąbrowskiego inspirował ich hymny.
A to, że z naszymi gośćmi przyjętymi w czasie morowym chcemy się dzielić tym, co najlepsze w naszej tradycji i kulturze, to przecież zrozumiałe. Podobnie jak to, że gościom zawsze może się przydać znajomość dorobku gospodarzy. Zwłaszcza tego, co w tym dorobku łączy. Zastanawiam się, co dziś jest paskudniejsze. Ignorancja czy zacietrzewienie. Reduta Ordona to dziś Mariupol, Charków, Odessa. A patrząc szerzej, pobrzękują w nich echa Termopil, Westerplatte i Fortu Alamo. I biada tym, którzy nie potrafią odczytać proroctw wieszczów, egoistycznie sądząc, że ich to nie dotyczy. Albowiem, pisał Mickiewicz, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.